Uuu.
Go eat someone else, freak bag!
Gościu. Ze mną się tak nie pogrywa.
I told you I wasn't on the menu!
O kurwa. Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MrM, a to jest ostatni odcinek trybu zombie do gry Call of Duty jeden. Od następnego odcinka zaczynamy Black Ops dwa. Od następnego odcinka zaczynamy no, limit dwudziestu rund, a nie piętnastu. Od następnego odcinka wkraczamy w tą złotą erę Call of Duty Zombie. Tą, którą większość kojarzy. Ostatnia mapa, jaka nam tutaj została, to jest y, oczywiście zremasterowany y, Der Riese. Jak można się spodziewać, najlepszy z tych wszystkich remasterów, no bo mamy tu i ulepszenia broni i generalnie właśnie działającego poprawnie Quick Revive'a. Perki też wszystkie właśnie w zasadzie dobrze działają. No tylko jest taki problem, że nie ma tutaj broni w skrzynce z y, World War, World at War. W związku z czym nie ma tu Pepesza, a Pepesza była bardzo pomocna na tej mapie. Ale myślę, że to nie będzie jakimś dużym problemem i bez tego sobie też jakoś w miarę ładnie poradzimy. No, oczywiście, że idziesz gdzie indziej. No dobra. Jak tak pogrywacie, to tak pogrywajcie. Lecimy. Czekamy. W zasadzie na razie nigdzie nie lecimy. Dobrze. Akurat na tej mapie zupełnie się taktyka nie będzie różniła od tego, jak mieliśmy ją w World at War. No dość, co w zasadzie w większości z tych remasterów się jakoś mocno nie, nie różniła. O, co najwyżej była delikatnie modyfikowana jak w Werakcie, no i identyczna w Shinonumie i Der Riese. Przynajmniej moja taktyka, zobaczymy jak to wyjdzie wszystko. Na razie Dempsey siedzi cicho, w ogóle znowu Dempsey mi wyskoczył. Ja tak liczyłem, że może wreszcie mi wyskoczy Nikolaj, bo wszystkie postaci jakby z tych głównych postaci w zombie miałem poza Nikolajem. No niestety, nie tym razem. Nie tym razem. Tym razem mamy milczącego Dempseya. tysiąc trzysta, no dobra, to teraz tak, tutaj tysiąc siedemset pięćdziesiąt drzwi, tamte chyba tysiąc następne? Coś takiego. Dobra.
Freak meat bag sucker!
O, odezwał się Dempsey, dobra. Tu widzę, że wychodzą. O, tutaj jest trójka, dobrze, to was sobie zostawimy. Jezus, jestem ślepy. Was sobie zostawimy na teraz. Idealnie, wszystkie wolne. Szkoda, że się wszystkie właśnie tak rozeszły. O, koleżko! To jest bardzo zły pomysł.
Shit! Running low on ammo!
Nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu go nożować. Dobra, teraz kabum się bardzo przydało, bo dzięki temu mamy trzy tysiące punktów, dzięki temu otwieramy to. To też siedemset pięćdziesiąt kosztuje, dobra.
That just never gets old.
No i dzięki temu stać nas na Thompsona.
This is exactly what I needed.
Perfekcyjnie. Jezu, jak tu niebiesko. Perfekcyjnie. Mamy Thompsona. A... To teraz tak, zbieramy.
News just in, M T is a fucking badass!
Ile my zbieramy? My zbieramy chyba trzy i pół tysiąca z tego co ja kojarzę. Tak, tutaj tysiąc, dwa i pół za uh, uh, Juggernauta. Więc teraz dobrze byłoby nam właśnie zdobyć trzy i pół tysiąca. No a później standardowo losowanie. Absolutnie nie wiem, jakie bronie tutaj chcę zdobyć. Mamy tutaj też oczywiście Wunderwaffe, ale ona mi się na tej mapie nie przyda chyba akurat. To w żaden możliwy sposób. Tutaj by się jakaś R P K przydało. Jakieś R P K, Galil. Galil R P K to by były dobre bronie.
Hey, need a clean up on aisle four.
W ostateczności nawet haka przyjmę, ulepszę i po prostu wypiję szybsze strzelanie. To nie uwierzycie, ale wtedy będziesz szybciej strzelał. Czym ty chciałeś mnie uderzyć? Tym kikutem? Ty się chyba jaja robisz, chłopie. Kurwa, dawaj go tutaj. A my na trzy hity on teraz chodzi. Dobra, nieważne. Czemu ja się w ogóle bawiłem tak jeszcze z nim? Mniejsza o to. Dobra. tysiąc osiemset trzydzieści. Dzień dobry panowie. Zaraz zamykamy. <laughs> Proszę ostatnie zamówienia robić. Prawie tysiąc dziewięćset. Dobrze, to do końca tej rundy myślę, że bez problemu zdobędziemy pieniądze na... na Juggernauta. Bardzo dobrze, bo jeżeli piąta runda będzie z psami, no to to mógłby być delikatny problem. Psy to zawsze jest jakiś jednak problem. Uuu!
Go eat someone else, freak bag!
Gościu. Ze mną się tak nie pogrywa.
I told you I wasn't on the menu!
O kurwa. Cie, nie, <laughs> ciężko powiedzieć, czym, o co mi chodziło.
Die, maggot whores!
Najważniejsze jest chyba jednak fakt, że żyje.
Anyone want some bag guts?
Ej, my mamy już dużo punktów, teraz dopiero zwróciłem uwagę.
Shooting krauts in a barrel.
Dobra, tam jest jeszcze trochę idzie. Tak jest!
Hell yeah, that was sweet!
Ty biegniesz, ty biegniesz, ale wiesz gdzie biegniesz? Do chuja dobiegniesz. Zdążyłem, wszystko pięknie. Dobrze, będziemy mieli na jakieś losowanie, będziemy mieli na Juggernauta, będziemy, mamy cudowną po prostu pozycję teraz startową. Do następnej rundy. Dobra, ja myślę, że możemy z buta raz zalosować w ogóle. I mamy, i mamy, i mamy F N Fala, bardzo dobra broń.
Death meat sacks!
Jak na taki etap, bardzo dobra broń. No i co? I będzie teraz runda z psami, czyżby? No jeżeli tak, to chyba schodzimy na dół, gdzie ty jesteś tutaj.
I'm always into Juggernaut.
Czemu ja cię nie... No. Cudownie, dobra. Oczywiście Quick Revive standardowo jest tam, ale te drzwi otworzymy na samym końcu, więc na razie musimy liczyć na łut szczęścia, że nie... Uuu, pieski, pieski.
Freak dogs!
Piesiunie.
Bring it on!
F N V jest serio dobry. Tak gdzieś do ósmej rundy to jest naprawdę bardzo dobry karabin. Tylko jest F, z F N V-em taki problem, że po ulepszeniu to jest gówno, bo jest yy, ten stra, pfu, strzela seriami. A no bardzo, bardzo niewiele jest broni dobrych, które strzelają seriami w grze, w, w trybie zombie. Ewidentnie ta broń nie jest taką.
Juice!
Mm, dobra, to się bardziej przyda. Bo to strzela, to jest jednostrzałowiec do jakiejś tam ósmej, dziewiątej rundy. To będę miał tak do rozpraszania, a to będę miał na ewentualny wypadek, gdy musiał się szybko asekurować. Więc chyba jednak wybieramy, wybieram Pytona w tym wszystkim. Myślę, że Pyton jest zawsze dobrym wyborem, jeżeli mamy takie właśnie bronie. No dobra, jakiś kurwa karabin by się dobry przydał. Chociaż R P K, chociaż jedna z tych broni, które wymieniłem. Znaczy wiadomo, jest tutaj, moim zdaniem, jest tutaj pięć, niech będzie sześć dobrych broni. Mamy Famasa, mamy Auga, który bardzo często się notabene pojawia. Mamy Galila, mamy Komando, mamy H K, mamy y, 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 R P K. No i tak na dobrą sprawę jakakolwiek z tych broni mi się pojawi, będę zadowolony.
Grind you!
Trzeba uważać z tymi nożami, żeby nas kurna nie zjadły, bo my nie mamy Quick Revive'a. Jesteśmy bardzo podatni na potencjalną śmierć w męczarniach. Kurwa, niedobrze widzowie, niedobrze. Tu już kabum jest bardzo złym pomysłem.
See you, maggot!
O, to też jest bardzo dobre. To też się bardzo przyda. To nie jest bardzo dobre, to jest zgówniany shotgun. Absolutnie tego nie chcemy. Ale możemy jeszcze raz zalosować, więc z tego skorzystamy. Runda siódma. Się robi powoli późno. Double pointsy to się bardzo przyda, patrząc na to, że mi teraz punkty się przydadzą do tego losowania właśnie. I szybko, to, to jest, to, to jest, to, to jest, to, to jest kusza. Kusza mnie absolutnie nie rusza. No wychodzić z tych nur, bo ja zaraz stracę kurwa double pointsy. Oczywiście wszystkie pewnie wyjdą, jak mi double pointsy miną, bo nagle się okaże, że nie wiem, się zacięły w jakimś okienku. Broń Boże, nie pozwolę. Dobrze, wychodzą. Wychodzą, wychodzą, tak jest. Wyłazić z kurwi bąki. Nie no gościu, ty nie masz głowy, no umieraj.
Hey, maggot sack! Anyone want some bad guts?
Max Ammo to się mega przyda. Wiecie co, jak my mamy Max Ammo, to rzućmy małpą. Ja sobie polosuję w międzyczasie. Same, same, same plusy.
Much appreciated.
Co to jest? Komando! Mamma mia, wypierdalać! Bierzemy komando. No i mamy broń, która się do mnie uśmiecha.
Eat someone else, freak bag!
To jest broń, która się do mnie szczerzy. Dobra, jeszcze raz zalosujmy i otworzymy kilka drzwi. Kilkoro drzwi. Oh my Buddha! Wunderbar! No kurwifon, pięknie nam to wyszło. Dobra, lecimy na górę w takim razie. No to myślę, że teraz możemy już tylko zbierać na ulepszenia do tych dwóch broni.
I need to get those linked up.
We have forty-five seconds to link to the mainframe.
I need to make my way back to the mainframe.
Zawsze zapominam, ile to jest sekund, bo zegar pokazuje trzydzieści, a to liczę dwadzieścia pięć. O kurwa. Przepraszam najmocniej, że pana przeszkodziłem. Panu przeszkodziłem w chodzeniu. Nigdy się to więcej nie powtórzy. Teraz proszę wypierdalać. Czy on tu się wdrapuje? Oj, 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 on umrze. On umrze. Kurwa, on umrze. Co to jest? Jest taki... Ej, dobra. Kurwa. Dobra, otworzymy te drzwi. I chyba następne. Dobra, bierzemy instakilla i zaraz sobie poradzimy. Zaraz sobie po... powalczymy troszeczkę w bardziej ekonomiczny sposób.
Hoorah! Don't fuck with a Marine! Bring it on, freak bags!
Dawaj.
Feel that, freak sack!
Told you I wasn't on the menu! Not even close, freak bag! Don't you puss bags get the idea yet? Die, maggot whores!
Spierdalamy. Spierdalamy. Nie, nie, nie. Nasze złote, kurwa, czasy się tu skończyły.
Hoorah! Don't fuck with a Marine! K I A, maggot sack! News just in, Dempsey is a fucking badass!
No i dobra, ej, słuchajcie, to my mamy, kurwa, na następnej rundzie myślę, że możemy ulepszać. Sorry, że tak się zaciąłem, zamyśliłem się troszeczkę.
Not even close, freak bag! Die! Die!
Chociaż czekajcie, nie, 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 bo nie, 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 jak będziemy chcieli obie bronie ulepszać, plus na następnej jest szansa, jest ryzyko, że będą zombie, to nam się troszeczkę by, to by nam troszeczkę nie leżało wtedy.
Too bad there's not a hot-sounding chick counting down those numbers.
Kurwa, tylko gościu, ty się, albo dobra, w sumie ty się możesz usmażyć, mi to tam trochę leży, bo my nic nie musimy już teraz robić, my teraz tylko po prostu musimy zbierać. Myślałem, że przeżył to jakimś cudem. Co tu mamy? O, przyda się bardzo.
Oh yeah, bring it, motherfuckers!
Przyda się bardzo. Dobra, wracamy do naszego ciepłego kurwidołka. Ile by nam się przydało pozbierać? Ja kiedyś wam chyba mówiłem, tysiąc dwieście siedemdziesiąt, tysiąc dwieście pięćdziesiąt plus, no, dziesięć tysięcy plus pięćset za Quick Revive. No troszeczkę nam się tutaj będzie trzeba pozbierać. Im więcej, tym lepiej.
Don't you puss bags get the idea yet? Die, maggot whores!
Oj kurwa, oj, za dużo się was tu robi, za dużo w jednym miejscu. To nie tak być nie będzie. Trzeba troszeczkę wycofać grę. Kurwa, Galil jest świetny i Galil wraca w Black Ops dwa. Więc Galil jeszcze troszeczkę sobie pobędzie świetnym. Zresztą w trójce on się też pojawia, tylko na... O kurwa. O kurwa. O kurwiszon. Dobra, udało się jakoś uniknąć śmierci prawdopodobnej.
Told you I
Oj, my mało, mało punktów zabraliśmy w tę rundę. To nie jest jeszcze koniec. To, to jest blisko końca.
K I A!
No tak, to jest koniec, więc mało, zdecydowanie mniej niż mi się wydawało, że będzie.
Ah, shit, here come the dogs!
Dobra, to jest moje bezpieczne miejsce, więc teraz sobie spierdalać stąd. Ja sobie poradzę jakoś. Eee, no okej, tu idzie jeden, tu powinien zaraz iść jakiś drugi, dawaj. O, o, szybko idą. Kurwa, jak ja się dzisiaj ich boję. Trzeba uważać, kurwa, bo ja chyba byłem na hita, mam wrażenie. sześć tysięcy punktów, no co kurwa, no dalej za mało.
Juice!
No ale kurwa za mało. Niedobrze. Dobra, na double pointsach to jest nasza kurwa szansa, żeby teraz ich tak porobić, żebyśmy nie musieli się zaraz martwić o nic.
Someone needs to clean up those
Bo ja jeszcze tak sobie pomyślałem, że przydałoby się nam, jak już będziemy tam stali w tym naszym camping spocie, e, przydałoby się nam e, speed cola jakoś pierdyknąć.
Ooh, fucking raw, motherfuckers!
Dlatego nam się niewątpliwie przyda, przyda ten, o, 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 jak to się nazywa?
If you were cool to go pick that up and swing with it.
Kurwa.
Drop it! Hey, someone needs to clean up those freak bits.
Nie wiem, sorry, że się tak zamyślam, ale no... Rzeczy się różne dzieją po prostu, co nie?
Wasn't on the menu.
Rzeczy się różne po prostu dzieją. Nie wiem, kiedy wy to oglądacie. Wy to chyba oglądacie jakoś tydzień po Wielkanocy czy coś takiego, no to pewnie już jest troszeczkę inaczej, ale no teraz się rzeczy dzieją różne u mnie w życiu. E, niekoniecznie pozytywne, dlatego się tak czasami zawieszam, zamyślam. No ale gwarantuję, że, że jakoś to w miarę się ogarnie razem z głową. Dlatego też cieszę się, że tylko do piętnastej rundy my tu lecimy. No to jakoś tak nie będę za długo, nie będę zbyt przedłużał. Patrząc na to, że nie jestem dzisiaj może jakimś czołowym komentatorem gier wideo.
I should get this piece upgraded.
Dobra, niech tutaj się ten teleporter uruchomi. Co to będzie? Jakiś kabum by się przydało. Chociaż nie, nie przydałoby się. To może być. Zapomniałem, że ja przecież ulepszać mam. Tu przydałby się jeszcze jakiś żyjący ząbek do tego. Czy się do tego, żeby tego uniknąć. Uniknąć zamknięcia kurwa w tym miejscu.
That's what I need! More fucking firepower!
Dobra, Galila teraz. A kysz.
Dawaj. tysiąc dziewięćset dwadzieścia.
Now that's pretty freaking sweet!
No i pięknie, tysiąc dziewięćset dwadzieścia nam zostało, czyli kupimy sobie teraz Quick Revive'a i na następnej rundzie e, Speed Cola. Dobra, zajebiście, idziemy po Quick Revive'a i tego się pozbędziemy zombiaka, bo już mnie e, wkurwie.
Go eat someone else, freak bag!
Dobra, tysiąc pięćset dwadzieścia. Mam nadzieję, że z tą amunicją nie będzie teraz dużego problemu. Eee, że z tą amunicją nie będzie teraz tutaj dużego problemu, że jakoś sobie poradzimy. Na wszelki wypadek mamy małpy. Na wszelki wypadek mamy małpy, one nam powinny trochę pomóc. O kurwa! O kurwa, nie wiedziałem, że tam jest dziura! Ja pierdolę, znaczy wiedziałem, że tam jest dziura, ale nie wiedziałem, że tak szybko. Mała wpadka przy pracy, nieważne, nieważne. Kurwa, ty, no ja się wypierdolę. Ja się wypierdolę, co? Oni nawet nie wiedzą jeszcze, w którą stronę biec na dobrą sprawę.
Hell yeah, that was sweet!
Dobra, ładuj szybko, ładuj w tej przerwie, póki ich nie ma. Lecimy z następnymi.
Not even close, freak bag!
Lecimy z frajerami, dobra, jeszcze raz.
Hey, need a clean up on aisle four! News just in, F C is a fucking badass!
Dobra, jeszcze raz. Kurwa, ich tu będzie trochę szło, trzeba się przygotować. Dlatego mówię, że amunicja jest bardzo ważna tutaj, dlatego taki R P K, ewentualnie H K. Oj, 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 oj. No i dlatego też Speed Cola będzie fajna i pomocna, nie? <laughs> Żeby nie było takich problemów więcej. Tu idą jakieś pojedyncze, tutaj dwa. Tu jest kabum, kabum by się w chuj przydało, no ale nie, nie tym razem. Dobra.
Living the fast life. That's the way I roll. I told you I wasn't on the menu!
Ty, jeszcze kabum jest, ty, to ja sobie punkty zbiorę, punkty zbiorę, punkty. Nie! Najgorzej. Dobra, dawajcie ich. Dawajcie ich, jeszcze co? No jeszcze dwie rundy trzeba jakoś tu przetrwać. Ewentualnie dwie i pół, bo pewnie będzie jakaś specjalna. Zobaczymy na której. Tak na dobrą sprawę, ta wersja y, Black Opsowska, nazwijmy to, y, tej mapy, w sensie Der Riese, to, to, to jest jedyna mapa, która w wersji w Black Ops jest łatwiejsza niż w wersji World at War. Bo tutaj akurat właśnie te, że tak powiem, ta Black Opsowość zombiaków nam bardzo pomaga.
Bag guts!
No i fakt, że to nie jest zglitchowane, tak jak yy, There is właśnie World at War. No przez to zginąłem przecież, bo tam te psy mnie pyknęły z trzy razy i obrażenia się zapisały. Zamiast się regenerować, tak jak się postać regeneruje w tej grze, no to obrażenia się zapisały i wtedy wystarczy tylko strzał i dziękuję i do widzenia.
Fucking raw, motherfuckers!
Ze starszymi mapkami w y, World at War tak jest bardzo często. Ty, mówię o tych... Yy, kurwa, nie dam rady.
Don't fuck with a Marine!
Mówię o tych, o tych, o tych custom mapsach. Idealnie. Kurwa, i Max Samo. I zaraz kolejne Max Samo będzie albo na tej, albo na następnej. No bo psy przecież. Na tej? Na tej. No to czyli robimy jeszcze piętnastą. Żeby tradycji stało się zadość.
When I find your master, I'm kicking his ass! You're going to the pound, dog bag!
Dawaj, skurwysyn. Dobra. Sorry, że się znowu skupiłem, ale <laughs> sami widzicie, jak to jest. O matko, no chyba, że zrobiłem sobie wyjątek i po prostu dzisiaj naprawdę, mimo wszystko, mimo tego, że teraz jest runda z psami, to na tej piętnastej rundzie zrobimy harakiri, bo jak widzicie, ja nie nadaję się dziś jakoś mocno do komentowania. Mimo wszystko ta mapa nam ładnie poszła, więc chyba po prostu sobie zrobimy troszeczkę krócej niż powinno to być. Myślę, że mi wybaczycie, szczególnie, że od na następnej, od na następnej, od następnej y, mapy, od następnego odcinka będą już, no, będzie już zdecydowanie więcej ma-, rund, będzie zdecydowanie, będą zdecydowanie dłuższe odcinki w związku z tym, więc kochani, chyba pora zrobić to, co i wychodzi nam najlepiej, popełnijmy samobójstwo. Reanimacja online. A, o tu od pewnej rundy, ja o tym chyba nie mówiłem nawet na tym, na World at War, to od pewnej rundy jednocześnie się pojawiają i psy, i zombie normalne. To jest jedyna mapa, na której tak się dzieje. Czy to mnie zabije? Tak, znaczy nie, no dostałem, zostałem zraniony, okej. Kochani, dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się w Black Ops dwa. Na mapach Black Ops dwa, trzymajcie się i cześć.